Siemanko, dzisiaj jest niedziela, 2 luty, a więc za mną jest dokładnie trzeci tydzień przygotowań do półmaratonu w Hadze. Tydzień, który w liczbach wygląda naprawdę obiecująco, jednak to są tylko pozory. Dlaczego tak uważam? O tym dowiecie się w dalszej części tego materiału, tak więc zapraszam na kolejny odcinek Road to Den Haag. Ok, a więc zacznijmy od początku. Tydzień zaczął się dla mnie <clears throat> naprawdę całkiem w porządku. Po ostatniej niedzieli postanowiłem tydzień zacząć od treningu w gymie i tak też zrobiłem. Pobudka standardowo o 3:30, 60 minut na taśmie skośnej, takiej niemechanicznej, gdzie pierwsze 25 minut maszerowałem pod górę, następnie 35 minut truchtu, potem 30 minut poświęciłem na trening siłowy, 10 minut rozciągania i poniedziałek udało się naprawdę bardzo fajnie zaliczyć. Uraz, z którym się borykam, niespecjalnie się odzywał, wydawało się, że wszystko jest w porządku, no ale właśnie wydawało się i tak też było przez cały tydzień. Następnego dnia, czyli we wtorek, po raz kolejny pobudka z samego rana, 3:30, w planie rozbieganie. Zrobiłem niecałe 21 km w średnim tempie 5:06. Wyszło fajnie. Ból był do zaakceptowania, w zasadzie nawet nie ból, nazwałbym to dyskomfortem. Cały czas dawało mi to nadzieję, że uda mi się z tym uporać i z każdym dniem będzie coraz lepiej. I tak też w zasadzie to wyglądało. Kolejny dzień, czyli środa, pobudka, standardowo 3:30, wyjście na trening około godziny 4. Tym razem w planie już miałem rozbieganie, ale na progu tlenowym, czyli do tętna mniej więcej 142 BPM. Tak też pobiegłem, wyszło 20 km, średnio po 4,35 na kilometr. Na koniec upchnąłem taki mały akcencik, czyli 4 żwawsze kilometry z ostatnim piątym, takim już dość wymagającym jak na moją obecną formę. Te 4 kilometry wpadały 4,26, 4,25, 4,22, 4,17 i ostatni w 3,56. Wyszło naprawdę kawał fajnego biegania. Na koniec jeszcze niecałe 1,5 kilometra schłodzenia w średnim tempie 5,43 z nóżki na nóżkę.
Łącznie wyszło jakieś 21,5 km. Fajnie się czułem na tym treningu, fajnie się biegło. <clears throat> Cały czas widziałem to światełko w tunelu, że uda mi się uporać z tym moim drobnym urazem. Wszystko na to wskazywało, ale przejdźmy dalej. Następny trening to był czwartek. W czwartek wybrałem się ponownie do gymu, też z samego rana. Zacząłem od mobilizacji 10 minut, następnie taśma skośna 2 razy 5 minut podbiegu na minutowej przerwie. Bardzo wymagający akcencik, mocno mnie to pobudziło siłowo. Doszedłem do wniosku, że nie ma sensu jakby robić kolejnego powtórzenia <clears throat> i przyszedłem do treningu siłowego, na który poświęciłem 45 minut. Był już luz, troszeczkę zwiększyłem ciężar w porównaniu do poprzednich tego typu treningów. Wiadomo, że to i tak nie jest ten rodzaj wysiłku, który podejmowałem jeszcze <clears throat> chociażby w końcówce ubiegłego roku, ale żeby wzmocnić miejsca, które ogólnie teraz czuję, że są osłabione, takie jak pośladek lewy czy odcinek lędźwiowy kręgosłupa, to uważam, że jest to wystarczająco, bardzo fajnie weszło. Po treningu siłowym dorzuciłem 10 minut na airbike'u, 10 minut na rozciąganie i naprawdę po treningu czułem się bardzo dobrze. <clears throat> W żaden sposób nie pogłębiało to dyskomfortu, który odczuwam podczas biegu, więc czułem, że jestem na dobrej drodze. Następny dzień to był piątek. Po 2 kilometrach takich rozgrzewających zacząłem realizować akcent. W planie miałem 3 razy 5 kilometrów. Te piątki miały być takie w tempie narastającym, tak też wyszło na kilometrowej przerwie. Pierwsza piątka to 22 minuty, kilometr przerwy, następna piątka 20 minut i 52 sekundy, ponownie kilometr przerwy i trzecia piątka najszybsza w 20 minut i 32 sekundy. To już się przekłada na mniej więcej tempo 4:06, a więc można powiedzieć, że już takie troszeczkę żwawsze na ten moment. Był to dla mnie dość wymagający trening, taki, na który musiałem się już mocno skoncentrować, ale nie musiałem się zmuszać do tego, żeby trzymać to tempo. Był to po prostu wysiłek taki, który ja ogólnie lubię, czyli komfortowo trudny, wymagający, ale nie do tego stopnia, żeby zaciskać zęby.
Na koniec dorzuciłem jeszcze schłodzenie niecałe 1,5 kilometra. Łącznie wyszło ponownie prawie 21 km. Ta część, w której biegłem akcent, czyli te 3 razy 5 z kilometrowymi przerwami i z dwoma kilometrami rozgrzeweczki, to wyszło równe 19 km w średnim tempie 4,24 <clears throat> na kilometr. Tak wyglądała sytuacja do piątku. Na sobotę byłem umówiony na trening <clears throat> z Adamem Stachowiakiem, czyli zawodnikiem Leszno Limit Runners. <clears throat> Przebitki z tego treningu możecie zobaczyć w zasadzie teraz.
No, lubię pojechać i na małą imprezę kameralną w górach. Ale też nie ukrywam, że <clears throat> swój klimat mają te duże festiwale biegowe. No, teraz już ten poziom zarówno w Polsce i za granicą mocno poszedł do góry w organizacji i że taki festiwal biegów górskich w Lądku nie ma się co wstydzić. I z takim festiwalem gdzieś tam za granicą często te nasze biegi tutaj festiwalowe są lepiej zaopatrzone jakby w tą sferę gastronomiczną od tych biegów zagranicznych, ale to też zależy od organizatora.
Okej. A masz jakąś swoją ulubioną imprezę polską i zagraniczną?
O, mam taki sentyment do Janosika. Co Konopka organizuje fajne imprezy. Tak, w roku <clears throat> wracam, teraz chyba trzeci już, na imprezę Ultra Janosik Tatry Wysokie.
Tam czasami nie są Mistrzostwa Polski rozgrywane?
Mistrzostwa Polski są w kwietniu w Trzebnicy.
A, mój błąd.
No to troszkę inna impreza. Ale tak, też mam zamiar się pojawić na tej imprezie. Jeszcze nie wybrałem dystansu. Mistrzostwa Polski są rozgrywane na dystansie 44 km chyba, bodajże. A się jeszcze zastanawiam, co tam wybrać. Dystans.
Okej.
Musimy to przedyskutować z Miłoszem.
Czyli niedługo taktyka i polityka startowa będzie dobrana na sezon 2025.
Jakieś tam zarys delikatny już jest. Teraz tylko trzeba uzupełnić takie starty Jakby treningowe.
Okej. Na tym treningu zrobiliśmy prawie 21 km, coś w tym stylu. <clears throat> Nawet do końca nie wiem, bo gdzieś tam na chwilę wyłączyłem zegarek, zapomniałem go włączyć, ale aktywność zapisała się jako 20 km i 600 metrów w średnim tempie 5,10 na kilometr. <clears throat> Godzina 46 wysiłku, średnie tętno 123, więc bardzo niziutko, było to bardzo spokojne bieganie. Nakręciliśmy przy tym kolejny odcinek szybkiej dyszki, naprawdę fajnie, miło spędzony czas. Z Adamem znam się chyba ze 30 lat i w zasadzie przez te 30 lat, czy może 25 <clears throat> się nie widywaliśmy, nie widzieliśmy się, nie było okazji porozmawiać, a tu nagle wspólna zajawka spowodowała, że możemy te dwie godzinki razem pobiegać, wymienić się poglądami na temat treningu i muszę powiedzieć, że naprawdę wyszło bardzo fajnie. Premiera już w przyszły piątek. Następnie niedziela. Na niedzielę umówiłem się na trening z Pawłem Łącznym, czyli z zawodnikiem, który legitymuje się życiówką w maratonie na poziomie 2:33:42, a więc naprawdę kawał solidnego zawodnika. Również nagrywaliśmy szybką dyszkę. <clears throat> Przebitki z tego treningu możecie również zobaczyć teraz. Nie.
No ja tam lubię wymierzalne odległości i czasy, więc jak mam możliwość, to na stadionie robię treningi takie właśnie tempowe. Chociaż jak na początku przygotowań, no to zabawy biegowe robię w krosie, ale tak później no to już wolę stadion.
Jakiego typu treningi tempowe najbardziej lubisz?
Znaczy, zależy jak na początku, to ja jakby robię periodyzację odwróconą. Zaczynam od mocnych treningów właśnie tysiączki na tempie, na intensywności na piątkę, bo to nie są ten.
Aha.
Potem schodzę na jakieś bardziej tempa półmaratońskie, jakieś tam 3x4, a potem wchodzę dopiero na tempa maratońskie, nie?
Okej.
I to są dłuższe już biegi. A takie dłuższe biegi tempowe, no to tak biegam właśnie z intensywnością maratońską, nie?
A okej, bo to jakby jest twój koronny dystans, prawda?
Tak, tak. No wiadomo, maraton.
Niekoniecznie to musi to być jakby ten koronny dystans, bo może lubisz wyścig Gdzieś, gdzie bardziej czujesz to, że się ścigasz, niż walczysz z czasem.
No, no. Znaczy, jak nie maraton, to lubię piątki, nie?
A, okej.
Z tych krótszych, nie? Bo dycha mi tak nigdy nie pasuje, bo to niby trzeba od razu mocno, ale nie za mocno, nie?
Aha.
A piątkę to można przynajmniej od razu w pałę, nie? I nawet jak na czwartym już jest koniec, to ten kilometr się dobiegnie, nie?
Okej. Czyli poza maratonem piątka.
Tak, zawsze piątkę przeważnie.
Okej, no życióweczkę masz naprawdę ekstra na piątkę.
No w porównaniu do maratonu, jak się patrzy w tabelę, to bez problemu powinien biegać poniżej 1,16, nie? A jednak 1,16,30 to praktycznie tylko raz pobiegłem i do treningu do maratonu, więc
No właśnie, bo to pewnie ze względu na specyfikę treningu maratońskiego.
no też tak mi się wydaje.
Z Pawłem zrobiliśmy 20 km i 20,5 km można w zasadzie powiedzieć. Było to dość żwawe bieganie, bo wyszło średnio po 4,41 na kilometr. Średnie tętno u mnie to 128 BPM. Była bardzo fajna, przyjemna pogoda do biegania, bez wiatru, dość niska temperatura. Wyszło to naprawdę super, jestem bardzo zadowolony z tego treningu. Widzę, że tętno jest niziutkie, tempo jest przyzwoite jak na rozbieganie, te kilometry wpadały, bardzo duża część kilometrów wpadała poniżej 4,40 na kilometr, także biegło się naprawdę bardzo swobodnie i wszystko byłoby super, bo tak naprawdę w tym tygodniu zaliczyłem 7 treningów, w tym były dwie jednostki w gymie, 5 razy wyszedłem pobiegać, łączna objętość treningowa, jeśli chodzi o bieganie, to w okolicach 110 km, do tego te dwie jednostki siłowe, <clears throat> więc naprawdę z pozoru bardzo fajny tydzień, ale dlaczego tylko z pozoru? Otóż cały czas odczuwam dyskomfort i mimo, że biega mi się bardzo fajnie, czuję, że forma jest jakby, ale nie mogę się do niej dostać. Nie wiem, jak to dobrze ująć, żeby to było zrozumiałe. Po prostu wiem, że nie mogę przegiąć pewnej granicy, która spowodowałaby, że mógłbym wejść na poziom treningu, który zagwarantowałby mi nowy rekord życiowy. Aktualnie mogę biegać to, co biegam, ale raczej chyba nic ponadto, gdyż mogłoby się to skończyć tak, że <clears throat> że przegiąłbym z tym urazem, który mam. On cały czas się gdzieś utrzymuje, cały czas mnie hamuje i wygląda na to, że najwyższy czas przyznać się do błędu po prostu, bo nie jestem w stanie bez przerwy od treningu sobie z tym poradzić. Cały czas uważam, że nie jest to jakby nic poważnego, chociaż kto wie, ale ewidentnie mój organizm prosi o przerwę. W przeciwnym wypadku ten ból by ustawał i by nie wracał, a on jest cały czas taki, że na treningu po prostu czuję dyskomfort, ale mnie to nie powstrzymuje, nie zatrzymuje. Po treningu ten ból się nasila przez powiedzmy pierwszą godzinę, dwie, potem znowu ustaje. Po 24 godzinach w zasadzie jest w porządku, że mogę iść na następny trening, ale to jest trening, na którym nie mogę zrobić wszystkiego, co bym chciał. Po prostu mogę sobie biegać na takiej umiarkowanej intensywności, gdzie ten dyskomfort będzie do zaakceptowania i nic poza tym. I może to jest spoko, ale cały czas jest to za mało, żeby zrealizować plany i nabiegać wyniki, które mnie interesują. Jestem akurat zawodnikiem, którego jakieś półśrodki nie interesują, nie daje mi to żadnej satysfakcji. Pobieganie jakiegoś wyniku słabszego niż mój rekord nic mi nie daje, uważam, że szkoda zdrowia, więc najwyższy czas po prostu powiedzieć sobie dość, poszukać innej drogi, poszukać innego rozwiązania, porządnie to wyleczyć, bo nie daje mi to satysfakcja. Takie bieganie na pół gwizdka powoduje, że sam czuję się, jakbym <clears throat> kręcił się wokół swojego ogona. Co prawda nie skreślam jeszcze tego wszystkiego, bo planuję kontynuować całą tą serię Road to Den Haag, bo do tej Hagi i tak pojedziemy, <clears throat> prawdopodobnie i tak tam pobiegnę, chociażby z takich czystych względów turystycznych i troszeczkę takich sentymentalnych, więc na pewno będę nagrywał, jak sytuacja z tygodnia na tydzień u mnie się prezentuje, ale na razie myślę, że muszę odpuścić myśli o jakimkolwiek wyniku. Popełniłem błąd, jestem tego świadomy. Gdzie popełniłem ten błąd? Trudno powiedzieć, można byłoby teraz gdybać na tysiące sposobów. Po prostu uważam, że żeby poznać jakiś system, trzeba go na maksa obciążyć, żeby go dogłębnie poznać. Ja ten system na maksa obciążyłem i teraz wiem, gdzie leży ta granica treningu, której nie powinienem przekraczać. I choć teraz z bólem mogę biegać nawet po 100 km <clears throat> tygodniowo, to nie zmienia to faktu, że nie mogę trenować tak, jak trenować powinienem i nie mogę realizować treningu, do którego jestem przyzwyczajony. Także na ten moment troszeczkę muszę zwolnić, zrobić dwa kroki do tyłu, nabrać świeżego spojrzenia, złapać głębszy oddech, by móc ponownie ruszyć do przodu. Co ciekawe, ten odcinek nazwałem Historia zatoczyła koło i trochę tak jest, bo równo rok temu w lutym przez 30 dni nie biegałem, żeby troszeczkę odetchnąć. Zrobiłem sobie taką 30-dniową przerwę i te 30 dni na tamten moment spowodowało, że zmieniłem swoje postrzeganie tej dyscypliny. Zmieniłem w zasadzie wszystko w swoim treningu i oddało mi to w postaci życiówek na każdym dystansie z maratonem włącznie, <clears throat> którym kończyłem sezon i pobiegłem 2:49, chyba tam 57 czy coś w tym stylu, nieważne. Ale myślę, że doszedłem do podobnego momentu jak w zeszłym roku, trenując oczywiście już troszeczkę inaczej, troszeczkę mocniej, troszeczkę więcej. Teraz wiem, że przesadziłem gdzieś i myślę, że gdy zacznę wszystko od początku, to już tą subtelną różnicę będę w stanie wyczuć. Mam nadzieję, że szybko się z tym uporam. Na ten moment wygląda sytuacja tak, że prawdopodobnie <clears throat> jutro rano normalnie w planie miałbym trening w siłowni. Mógłbym zrobić ten trening. Moje ciało troszeczkę by odetchnęło. Na wtorek znowu byłbym gotowy, żeby móc zrealizować trening biegowy, ale znowu na pół gwizdka. Nie chcę się tak kręcić wokół własnej osi. Chcę poczekać, by móc wiedzieć, że na treningu mogę zrobić wszystko, na co mam ochotę, a tak naprawdę nie robię tylko tego dlatego, bo staram się robić to, co przynosi mi korzyści w perspektywie długofalowej. Tak to wygląda na ten moment. Takie są założenia, dlatego na początek luzuję, na początek troszeczkę odpocznę. Muszę sobie dać czas na to, żeby odetchnąć, przemyśleć wszystko, <clears throat> by móc wrócić z powrotem do biegania i to z pełną mocą i pełną świadomością, że wszystko to, co robię, przynosi określony cel. Dziękuję na ten moment. Z mojej strony było to tyle. Wierzę, że Wy przygotujecie się najlepiej, jak to tylko jest możliwe. I na moim przykładzie, który może nie jest najlepszym przykładem, bo jakby nie było, jest może troszeczkę takim nieudanym eksperymentem, Ale mimo wszystko mam nadzieję, że jako ten negatywny przykład przysłużę się do tego, że ktoś będzie wiedział, że czasami warto odpuścić troszeczkę wcześniej niż robię to ja dzisiaj. <clears throat> Wiadomo, trzeba trenować mocno, trzeba trenować konsekwentnie, trzeba trenować sumiennie, <clears throat> ale czasami trzeba umieć odpuścić. Ja nie odpuściłem. Żałować nie żałuję, bo uważam, że błędy popełnia się po to, by wyciągać z nich lekcje. Ja te lekcje przyjmuję, im więcej popełniam błędów, tym więcej się uczę, a wiedza trzyma władzę prawie ponad wszystkim. Elo.